Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj otworzymy sobie aż trzy magazyny Magic Pocket. Skarby z kieszonki. Mamy w każdym magazynie dwa prezenty. Urocze Slippets. W każdej saszetce dwie figurki, w kolekcji aż czterdzieści sześć wzorów oraz brokatowe Monster Friends. Aż dwadzieścia jeden postaci do zebrania. Jest to numer maj-czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty. Taki magazyn z dwoma saszetkami niespodziankami kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No to co, zabieramy się do otwierania. Wszystkie magazyny wyjęłam z folii, poodkładamy sobie teraz te saszetki na bok, a ja Wam pokażę, co się kryje w środku w magazynie Magic Pocket. Skarby z kieszonki. Okładka jest bardzo martynkowa, bo z pięknym koniem L O L. Ło, zobaczcie, L O L. Pokazywałam Wam już, chyba właśnie ten numer był u nas na kanale. I tutaj ten, wydanie specjalne magazynu Magic Pocket również Wam pokazywałam. Poszukajcie na naszym kanale, bo te właśnie dwa magazyny były. O, tutaj jest co nieco do czytania, do rozwiązywania standardowo. Wow! O, to coś dla Martyny, jak narysować konia. Tutaj też co nieco o koniach, czyli to jest taki bardzo koński magazyn, no stworzony po prostu dla Martyny. Palcem po mapie. Znowu koniki, wow, super! Tutaj jest końska dawka energii, coś smacznego i zdrowego już widzę. A tutaj znowu coś, co już Wam pokazywałam na naszym kanale, również było rozpakowanie Shimmer i Shine, wydanie specjalne. Poszukajcie wśród filmów. No i tak wygląda nasza mm, gazeta, historia pewnego misia, jeszcze tutaj do czytania. I to by był koniec. Tutaj jeszcze z tym numerem magazynu Magic Pocket dwa prezenty. Jestem bardzo ciekawa, co tam wkryje się w środku w tych saszetkach, więc myślę, że nie ma co już tutaj dłużej czekać. Zabieramy się za otwieranie. Posegregujmy może je tutaj sobie jakoś. Otwieramy najpierw. Co to jest Slippets? Slippets. Nie mam pojęcia, co to są za figurki. To mm, są nasze pierwsze figurki z tych serii, zarówno Slippets, jak i Monster Friends. Muszę tutaj się posiłkować przeczytaniem nazwy. Czy ma to tutaj ten taki specjalny do naderwania? Tutaj jest. Tutaj jest do naderwania. Mamy tutaj jakąś ulotkę pewnie, czy też kartę kolekcjonerską. Tak, jest. Tutaj mamy wszystkie nasze slipersy, tak przypuszczam. czterdzieści sześć mm, slipersów do zebrania. Te karty są w dwóch językach.
Czy w jednym języku? Chyba w tym samym języku. Myślałam, że dwujęzyczne, dlatego dwie. No nie, są te same wszędzie. Dobra. No i zaglądamy. Co to jest? Ło, co to jest? Wow, a no tak, bo to jest na palec. Ale fajne, to wygląda jak takie klapki. Jak klapeczki. I mamy tutaj, kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Ten. Markus. Jest Markus, a to jest Ella. One są po dwa. No mi to wygląda jak klapeczki. Jak klapeczki, które możemy ubrać <laughs> na palce, ale milutkie są, takie milutkie. No fajne. Pierwsze nasze zetknięcie się z tymi figurkami. Jeszcze nigdy ich nie miałyśmy wcześniej. No dobra, odłożymy sobie teraz karty na bok. Postawimy tutaj nasze figurki i zabieramy się za kolejne opakowanie. O, już nam tutaj coś wyskakuje. To jest ten sam? Nie, to jest inny Slippers. Jest inny i jest jeszcze taki, który przypomina mi motylka. Jak on się nazywa? To jest Slippers Ewa, a to jest z tej, że tak powiem, serii, czyli inne zwierzątko. To jest chyba Aja. Jak dobrze patrzę po kolorach uszek, to będzie Slippers Aja, czyli mamy już cztery i jeszcze dwa będą w tej saszetce. I już zaglądamy do środka. Kto tu będzie, kto tu będzie, gdzie są te slippersy? Jest. Wyciągamy jednego. O, też jest inny. Slippers Louis. Nie, nie Louis. Lily albo Emily. Lily chyba, bo ma ciemne uszka. I ostatni Slippers. Slippets, co ja mówię. Wow, wszystkie inne. Jaki słodki. Jejku, jakie one są fajne. Czy nam się tu wyostrzy, wyostrzy. Zobaczcie, jakie słodziaki. One są takie milutkie do <laughs> założenia na paluszki. No boskie slipetsy. Slippets, zwierzątka. Tutaj już wszystko tak wygląda. A my teraz odstawimy je sobie troszeczkę tutaj, żebyście je widzieli. I zabieramy się za Monster Friends. Jestem ciekawa, co to za potworki. Pierwszy monster. Co się kryje w środku? Czy mamy jakąś karteczkę? Najpierw bym chciała wyjąć karteczkę. Jakieś włosy nam już tam wyszły razem z karteczką. To są chyba naklejki. Mamy tutaj razem z pot... O, Jakiś fioletowy kolor tutaj nam się przyczepił. Mamy naklejki prawdopodobnie z naszymi monsterami i tutaj chyba też jest, tak, tutaj też jest karta kolekcjonerska naszych potworków. No to chodź, potworku, wysypiemy ciebie. Jaki duży, wow! Ale jaki boski! Kto to jest? Ten! Chixie, ale duży, zobaczcie, w porównaniu do tych jest naprawdę duży. O, tutaj może go postawimy z tej strony. Chyba będzie trzeba go uczesać i zrobić mu fryzurkę. Można je czesać, tak jest. Więc pierwszy monster, pierwszy monster Chixie z naklejkami. Jest naklejka Chixie? Nie. Zobaczymy zaraz, jakie naklejki będą razem z drugim monsterem. Już widać tutaj kawałek różowej grzywy. Dobra, wyjmiemy monstra. O, jaki boski! To jest monster, który się nazywa Leon. Dobrze patrzę, dobrze. Leon. One są takie dość ciężkie, powiem Wam. Dość ciężkie te monstery z takiego tworzywa. No nie taki plastik, jest to takie porządne tworzywo, które jest charakterystyczne dla figurek właśnie, które są w magazynach. Fajne, bo one nie są do zniszczenia, te, że tak powiem, niezniszczalne są te figurki, nic się w trakcie zabawy z nimi nie stanie, ale trochę widzicie, włosów tutaj nam gubią. I co mamy jeszcze? Mamy kartę i naklejki są takie same, naklejki są takie same. Zobaczymy zaraz w trzecim, co będzie w trzecim. Tutaj jest otwarcie. Zobaczmy najpierw może naklejki. Trochę dłużej w niepewności pobędziemy. Naklejki gdzie są, gdzie są, gdzie są? O, a tu mamy inne naklejki. Zobaczcie, tutaj nam się trafiły inne naklejeczki, więc też one się nie powtarzają. Mogą być różne i nasz monster, nasz monster też nam się nie powtórzył. Jest to monster Miau. dwadzieścia jeden takich słodziarskich, błyszczących, zobaczcie, brokatowych potworków, które będziemy tutaj mogli czesać, mogli im robić różne fryzury, ale boskie. Fantastyczne potworki. Tutaj jeszcze jakiś zgubił trochę włosów, ale to nic nie szkodzi. No i tak wyglądają nasze Monster Friends i Slippetsy. Boskie Slippetsy. W dzisiejszym filmie to już by było na tyle. Zapraszam Was do oglądania innych filmów, recenzji, rozpakowań magazynów dla dzieci. Trochę już ich u nas jest. Zaglądajcie na playlisty i do działu wideo. Tam wszystkie filmy, jakie się u nas znalazły. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.